Tak sobie przeglądam internet i wpadła mi i wypowiedź pani minister z Finlandii, która powiedziała, że Rosja w dłuższej perspektywie musi tą wojnę przegrać i że w tej chwili Ukraina i my wszyscy jesteśmy w dobrym miejscu. To ja tak sobie pomyślałem, że w zasadzie pani minister Finlandii powinna wziąć całą swoją rodzinę i swoją skromną osobę również i pojechać na front do Ukrainy, na front rosyjsko-ukraiński. Byłaby wreszcie w dobrym miejscu i tam mogłaby oddać życie za to dobre miejsce. I tak poważnie, słuchajcie, mnie zastanawia jedno. Dlaczego my nie robimy wszystkiego, aby tą wojnę skrócić? Nie wydłużać, skrócić. Na froncie rosyjsko-ukraińskim po każdej ze stron giną codziennie młodzi ludzie. I wierzcie mi, oni naprawdę nie wiedzą, za co giną.